Cześć, witajcie, jestem Żmija, a to jest już mój trzeci żmijolog. W tym żmijologu omówimy sobie trzy sprawy. Pierwszą sprawą jest wyjazd, mój obóz, w którym wyjeżdżam na pięć dni z klasą. I z tego powodu nie będę wrzucał filmików. Eee, no bo jadę, a nie zabieram ze sobą komputera, bo nie, nie potrzebuję. Drugą rzeczą jest słaby net. Chodzi tutaj o to, że wiecie, że obiecuję, obiecuję, że są filmiki, będą tego, tego, ale mam sobie tak internet, że ciężko mi się wrzuca i dlatego tak rzadko są filmiki wrzucane, ale są. A trzecią sprawą jest to, że konto już jest, czyli to, co kiedyś wam wspominałem, że zagraj będą, będzie konto z moim kolegą Jachim Craftem i Żurkiem, już jest, nazywa się Piekielni Zagramerzy. Jeżeli wejdziecie na mój kanał i wejdziecie sobie na subskrypcję, to będzie Piekielni Zagramerzy, Piekielni Zagramerzy i to konto będzie właśnie, to konto już działa, sprawne, tam jest wszystko, zrobił ten i teraz będziemy robić tło, yy, awatara i wrzucać na niego filmiki. Yy, Będę, będziemy nakręcać my wszyscy na przykład spotkamy się, będziemy nagrywać, albo oni będzie, każdy będzie u siebie nagrywał, to jeszcze się dogadamy. No, to by było na tyle mojego trze- kurwa machoń. To by było na tyle, na tyle trzeciego, mojego trzeciego żmijologa. Komentujcie, subskrybujcie moje filmy, tak samo, tak samo piekielnych zagramerów i do zobaczenia, cześć.